W dobrowolnym ubezpieczeniu autocasco, w przeciwieństwie do ubezpieczenia OC, cena nie gra najistotniejszej roli. Tutaj najważniejszy jest zakres. Przychodząc do nas, klient może liczyć na fachową pomoc i doradztwo. Tłumaczymy klientom, jaki jest zakres ubezpieczenia, od czego chroni ich dany wariant polisy, tak aby każdy wiedział, co kupuje i za jaką kwotę. CUK Ubezpieczenia daje taką możliwość porównania cen, dlatego że skupiamy ofertę 20 towarzystw w jednym miejscu. Porównanie takie jest bezpłatne. Każdy, kto do nas trafi, w zaledwie 2 minuty otrzyma kalkulację składek na kartce formatu A4. Przychodząc do nas, klient oszczędza czas i pieniądze. W jednym miejscu można porównać ceny, wybrać najkorzystniejszą ofertę i od razu kupić polisę. Zapraszamy wszystkich klientów do naszej siedziby na ulicy Jana Pawła II 6. Pracujemy od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 17. Biuro czynne jest także w soboty od godziny 9 do godziny 12. Można także do nas zadzwonić. Przez telefon udzielimy wszelkich informacji oraz dokonamy kalkulacji składki. Zapraszamy.